And it seems such a waste of time to be while my mother is tired and my father's sunken into his. And all these times we've been pounded.
Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czekamy na pierwszy gwizdek ćwierćfinałowego spotkania Pucharu Francji. Sprawa jest prosta. Przegrywający odpada. Nice zmierzy się z Rennes.
Pewne miny zawodników świadczą o tym, że nie boją się tego ćwierćfinału, ale to tylko pozory, bo na pewno jest wiele obaw po obu stronach, zwłaszcza przy takich przeciwnikach.
Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Dośrodkowanie przejęte w obronie. Wybicie na uspokojenie gry. Świetne teraz zachowanie, znowu są przy piłce. Jacku, ten piłkarz przykuwa dziś uwagę mediów i kibiców też. Myślisz, że udźwignie presję i zaliczy świetne spotkanie?
Jeżeli miałbym wymienić jedną najważniejszą cechę, to będzie to potworna wręcz siła, z jaką potrafi uderzyć na bramkę. Ten gość ma takie kopyto, że na miejscu kierownika obiektu postarałbym się o zapas siatek do bramki.
Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Zablokowany ten strzał. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. I tracą piłkę. Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Dobra piłka na dojście. Bez problemu trzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
Delors. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Teraz ładne podanie otwierające. Warto to wykorzystać. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Piłka wraca do środka. I czy będzie gol? 1-0! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Khéphren Thuram. Dobra ta interwencja. Khéphren Thuram. Calvin Stengs. Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. I Delort! I gol! Wyrównująca bramka! No to teraz dopiero zacznie się prawdziwa gra. Liczę na solidną wymianę ciosów.
Mamy powtórkę tej sytuacji. Bramkarz nie miał tutaj najmniejszych szans. Przy uderzeniu z takiej odległości można co najwyżej liczyć na to, że strzał trafi w golkipera.
Po tym golu jest 1-1. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Dobre przerwanie akcji rywala. Khéphren Thuram. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Martin.
Tracą teraz piłkę na rzecz rywali. Przypomnijmy, że niedługo będziemy świadkami bardzo ciekawego spotkania w Ligue 1. Nice zmierzy się z Paris Saint-Germain.
Wiele sobie obiecuję po tym pojedynku. Starcie tych drużyn zapowiada się smakowicie, więc cieszę się, że w końcu się go doczekamy.
Obrońcy wyjaśniają sytuację po tej wrzutce. W każdym razie zagrożenie zażegnane. Próbuje teraz szczęścia! To nie mogło w żaden sposób zaskoczyć bramkarza.
Cóż, liczby mówią wszystko. Jak się patrzy na ich grę, może się wydawać, że jest w porządku, ale choć są tu zdecydowanymi faworytami, mają ogromne trudności z przedarciem się pod bramkę rywali i stwarzaniem sytuacji.
Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Sędzia pokazuje teraz, że nie będzie dłużej tolerować takich zagrań. Ostatnie ostrzeżenie.
Nie ma żółtej kartki, ale jest sygnał, że panuje nad przebiegiem spotkania.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Uwaga, mocny strzał! Dobra interwencja, pewny chwyt. Rzut wolny wykonany nieźle, ale ostatecznie nie zagroził poważniej bramce. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. A już niebawem czeka nas sporo piłkarskich emocji. Zapraszamy na kolejną transmisję.
Spodziewam się tutaj bardzo dobrego meczu. Jestem przekonany, że... Ale zaraz, oj, może być z tego gol.
Broni teraz strzał, ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Dolberg. Sanson. Delort. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Za chwilę możemy mieć centrę. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Groźnie. Trzeba wracać do obrony. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Poszedł odważnie do przodu. Obrońcy jakby zaskoczeni.
Dobra sytuacja na centrę. Dobre wycofanie ze skrzydła. O, chyba wpadnie! Tak, piłka w siatce! Znowu prowadzą!
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie, ale największe brawa należą się chyba za wykończenie tej sytuacji. Obrona robiła co mogła, żeby nie dopuścić do strzału. Niełatwo jest skierować piłkę do bramki pod taką presją.
A zatem mamy wynik 2-1. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu, o ile ta akcja się powiedzie. Delors. Rozgrywają dokładnie, pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Gaëtan Laborde. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Do końca zostało już tylko 5 minut.
Do końca coraz mniej czasu. Kibice wspierają teraz swoją ekipę głośnym dopingiem. Może dzięki temu uda się tu wyrównać. Potrzebują tylko gol.
Udało się dośrodkować, ale dobrze ustawieni obrońcy przechwytują piłkę w polu karnym. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Zagrożenie nie minęło. Jest gol! Proszę Państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Jest powtórka. Możemy przejść.
She don't care about me, she for you and then talk smack about me.
Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. Fani francuskiej piłki dobrze wiedzą, czego się spodziewać po tym ligowym spotkaniu. Nice zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Ciekaw jestem, co zaprezentują dzisiaj zawodnicy obu drużyn. Kibice są głodni dobrej gry, więc piłkarze nie mogą ich zawieść. Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Ale nic z tego, górą bramkarz!
To był bardzo trudny do obrony strzał.
Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść.
Messi. Sergio Ramos. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Bas Dost występuje dzisiaj po raz pierwszy w nowym klubie.
Brakowało im kogoś, kto będzie potrafił wziąć na siebie ciężar zdobywania bramek. Nie ma tu mowy o kupowaniu kota w worku. To napastnik, który stanowi gwarancję goli.
Teraz aż się prosi, by centrować. Udane teraz zagranie do środka. Prowadzi piłkę, coś próbuje wykombinować. Brawo! Strzela gola w pierwszym występie w tym zespole. To się nazywa debiut.
Popatrzcie Państwo na tę radość. Notuje znakomity początek przygody w tej drużynie. Oby tak dalej. Powtórka. Możemy ponownie rzucić okiem na całą akcję. To wycofanie piłki było prima sort. Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć. Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Ależ technika znakomicie opanowuje tę piłkę.
Est prié de se présenter au PC Sécurité.
Messi! No, takim strzałem to go nie pokona.
Au PC Sécurité, merci.
Dost. Delor. Piłka wędruje do Kefrena Thurama. Teraz naprawdę świetna piłka. Jest gwizdek. Gra przerwana. Był tutaj spalony.
Szkoda dobrej piłki, bo do momentu podania naprawdę trudno się przyczepić. To wyjście do piłki było przedwczesne, nie wypaliło wklejenie się w linię obrony. Troszkę zawiódł instynkt w ofensywie.
Marco Verratti. Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. Atak piłkarzy PSG może być niebezpiecznie. Szansa teraz na wyrównanie. Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Neymar egzekutorem rzutu rożnego. Niewykorzystana teraz okazja z rzutu rożnego. I mamy podanie do Neymara. Dobrze broni bramkarz, musiał sięgnąć po piłkę, ale nawet na chwilę nie wyglądało na to, by miał kłopoty.
Niezliczone godziny spędzone na treningach w takich właśnie sytuacjach przynoszą rezultaty.
Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili. Dobrze Haraslin odbiera piłkę.
Statystyka posiadania na pewno nie cieszy miejscowych kibiców. Z tym, że statystyka bramkowa jest dokładnym przeciwieństwem statystyki posiadania piłki. Kiedy prowadzisz, możesz sobie czasem pozwolić na oddanie inicjatywy.
Ależ teraz przegląd pola. Neymar z piłką, czeka, aż koledzy pokażą się na pozycjach. A teraz kontratak, jak to rozegrają? Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Co za interwencja Donnarummy, brawo! Marco Verratti. Teraz Neymar. Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Gol, gol dla Paryżana, więc wyrównują. A przecież to jeszcze nie koniec meczu.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A Mbappé z takiej odległości nie zwykł się mylić. Bramkarz miał tu niewiele do powiedzenia.
I mamy remis, 1-1. Tylko minuta dodatkowego czasu. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Podanie do Sergio Ramosa. I oto z piłką Neymar. Do Messiego. Przejęcie piłki. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Teraz decyduje się na akcję środkiem. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Mądrze teraz, dobrze się tutaj zastawia, by zaczekać na wsparcie. Odebrał piłkę rywalowi Marquinhos. Przypominam, że już niedługo transmitować będziemy bardzo ciekawe spotkanie na szczeblu francuskiej Ligue 1. Nice zmierzy się z Montpellier.
Obie drużyny będą do tego meczu doskonale przygotowane, więc spodziewam się dobrej i oby widowiskowej wymiany ciosów.
Ma czas i miejsce na centrę. Podanie skierowane do Verrattiego. Ryzykowne wejście, ale opłaciło się. Mogą teraz ruszyć z kontrą.
Podanie do Lukasza Haraslina. Teraz bardzo cierpliwie, spokojnie budują tę akcję. Zablokowany ten strzał. Niepewnie teraz to zagrywa. Chyba chciał to wybić daleko. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Lukasz Haraslin przy piłce ma tyle możliwości. Dobre wycofanie ze skrzydła. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Czeka nas wkrótce naprawdę ciekawy mecz. Zdecydowanie nie można go przegapić. Już teraz zapraszamy na transmisję.
Spodziewam się tutaj bardzo dobrego meczu. Jestem przekonany, że obie drużyny powalczą o wygraną. Z pewnością je na to stać.
Mbappé! Pewna interwencja. Bramkarz trzyma teraz piłkę w rękach.
Dobrze ustawiony, praktycznie.
Nie można tak podawać, stojąc między słupkami. Znakomita interwencja. No szczerze, to trochę zawstydzające pudło. Trzeba było nie szpanować i uderzać normalnie.
Changement pour le Paris Saint-Germain.
Obie ekipy doszły do wniosku, że przyszedł czas na zmianę. Czy wpłynie to na obraz gry?
Remplacé par le numéro 27, Idrissa Gueye.
Przejęcie piłki, koniec akcji. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Dost. Bas Dost. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Spotkanie zbliża się do końca, ale PSG jeszcze nie rezygnuje i może być groźnie. Piłka krąży jak po sznurku w poszukiwaniu jakiejś luki w defensywie. Ale strzał zablokowany. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Co teraz zrobi? Haraslin niepewnie stracił piłkę. Messi. Błąd, stracona piłka.
Pozostało już tylko 120 sekund. Ładne minięcie, może być groźnie. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę. I mamy rzut rożny w rozstrzygającej fazie gry. Jeśli teraz strzelą bramkę, może być po meczu. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Wrzuca piłkę przed bramkę. Koniec spotkania. I to nie jest rezultat, na jaki liczyli Paryżanie. Powinni dzisiaj łatwo wygrać, a tymczasem mają tylko remis.
Nie tak to miało wyglądać i z pewnością wiele sobie będą zarzucać po tym remisie, bo to miał być dla nich mecz do wygrania.